Znasz ten stary żart o nawykach bogatych ludzi? Wstawaj o 5 rano, bierz zimny prysznic, zdrowo się odżywiaj i poczekaj, aż tata przeleje ci milion na konto. Choć ten żart zawiera w sobie gorycz prawdy o niektórych ludziach sukcesu, staje się on zbyt częstą wymówką dla tych, którzy utracili nadzieję lub po prostu dla ludzi leniwych. A to jest ostatnia rzecz, której potrzebujesz na drodze do osiągnięcia swojego potencjału. W ciągu ostatnich kilku miesięcy, stosując się do nawyków przedstawionych w tym filmiku i na tym kanale, udało mi się podwoić moje zarobki, zdywersyfikować swoje źródła dochodu, zrealizować projekty, które od lat odkładałem, a także zbudować kilka kilogramów masy mięśniowej, co było dla mnie wielkim wyzwaniem. Wprowadzenie prostych zmian i doświadczenie ich efektów na własnej skórze skłoniło mnie i mojego przyjaciela do rozpoczęcia prowadzenia tego kanału. Nie mówię ci, że te nawyki automatycznie uczynią cię bogatym lub człowiekiem sukcesu w ciągu jednego tygodnia. Nie, to nie jest magiczna pigułka, ale to jest solidny fundament. To są właściwe tory, które prowadzą w kierunku, który wybrałeś. Trzymaj się tych torów przez kilka miesięcy, a zobaczysz ogromne zmiany w swoim życiu. Pamiętaj, dobre decyzje prowadzą do kolejnych dobrych decyzji, a jeżeli uda ci się zrobić z nich nawyk, to osiągnięcie sukcesu stanie się twoją nową rutyną. Teraz zaprezentuję ci moją poranną rutynę, która zmieniła moje życie. Zacznij dzień bez sztucznej dawki dopaminy. Najgorsze, co możesz zrobić, to zasypiać i budzić się z telefonem. Zamiast ładować akumulatory, bombardujesz swój umysł stresującym kortyzolem i obciążasz go bodźcami z zewnątrz. Dzień powinien zacząć się od momentu sam na sam z własną głową. Pozwól umysłowi się przebudzić i ruszyć na pełnych obrotach. Wybierając jedno, odrzucasz coś innego. Albo zostajesz w łóżku z telefonem, albo zdecydujesz się na te działania, które podkręcą jakość twojego dnia i samopoczucie. Módl się lub medytuj, bądź wdzięczny, powtarzaj afirmacje. Te 10 minut modlitwy z rana to klucz do poprawy relacji z Bogiem, jasności umysłu i obojętności na te wszystkie małe, irytujące rzeczy, które pochłaniają twoją energię. Z czasem tak wzmocnisz swój umysł, że całkowicie go opanujesz. Jesteś niewierzący? Zacznij dzień od afirmacji i wdzięczności za to, co masz. Skup się na pozytywach, doceniaj je. Kluczem do udanego dnia jest załadowanie się pozytywną energią. Im więcej pozytywnych wibracji wysyłasz w świat, tym więcej do ciebie wraca. Większość ludzi wstaje z myślą, ale mi się nie chce, jestem zmęczony, zła pogoda, a ty wstajesz z myślą, ten dzień jest mój, życie jest piękne i już jesteś kilka kroków przed resztą społeczeństwa. Pamiętaj, że ludzie, którzy uważają się za szczęściarzy, odnoszą większe sukcesy w życiu. Szczęście to koncept psychologiczny. Nawadnianie to klucz do twojej energii. Zaraz po otwarciu oczy zadbaj o swoje ciało, które przez całą noc tęskniło za płynami. Po przebudzeniu jesteś trochę odwodniony, dlatego poranna szklanka wody to kickstart dla twojego metabolizmu, który dzięki temu będzie generował energię przez cały dzień. Prawidłowe nawodnienie to również sekret sprawnego trawienia, absorpcji składników odżywczych i detoksu.
Odwodnienie to zmęczenie, ból, zawroty głowy. Zalecane jest wypijanie pół litra wody po przebudzeniu, dlatego przywitaj nowy dzień, wypijając chociaż jedną szklankę. Zimny prysznic to twój bilet na pełne przebudzenie. Znasz ten rodzaj ludzi, którzy twierdzą, że potrzebują 2-3 godzin, by dojść do siebie po przebudzeniu, a może sam tak masz. Rozwiązanie jest jak zwykle bardzo proste, ale na początku może być niełatwe. Zimny prysznic. Zimna woda pobudzi twój układ nerwowy i hormonalny. Kiedy czujesz na skórze zimną wodę, twoje ciało produkuje więcej adrenaliny, dopaminy i noradrenaliny. 15 minut ekspozycji na zimną wodę w tygodniu to booster dla twojego układu krążenia i idealny sposób na obniżenie poziomu stresu. Efekt? Twoja odporność idzie w górę, a poziom testosteronu rośnie. Biorąc już od ponad roku zimne prysznice codziennie, nie chorowałem ani razu, a wcześniej mój układ odpornościowy pozostawał wiele do życzenia. Zimny prysznic to tak zwany eustres, pozytywny rodzaj stresu. Uczy cię, jak zachować spokój podczas ekspozycji na stres, co sprawia, że na co dzień stresory mają na ciebie dużo mniejszy wpływ. Zauważyłem, że w czasie stresujących sytuacji mój mózg nie przechodzi automatycznie w ten prymitywny tryb zawężający pole widzenia, uciekaj lub walcz, tylko bardziej świadomie analizuje sytuację i podejmuje działania. Za pierwszym razem, kiedy tego doświadczyłem, poczułem się jak w filmie ze slow motion. Niesamowite uczucie. Do tego zimna woda poprawia krążenie, naczynia krwionośne kurczą się i rozszerzają, co sprawia, że tlen i składniki odżywcze efektywniej docierają do Twoich mięśni i narządów. Naturalne światło to naturalny booster energii. Twoi przodkowie kierowali się rytmem słońca. Teraz czas, byś ty zrobił to samo. Wiem, że niebieskie światło z ekranów to część twojego życia. Ale czy wiesz, że to ono jest odpowiedzialne za fakt, że twój mózg i zegar biologiczny kręcą się w kółko jak na karuzeli? Niebieskie światło tłumi produkcję melatoniny, hormonu, który reguluje nasz sen i czuwanie. Co to oznacza? Że zasypianie i utrzymanie snu staje się trudniejsze. Ale o tym więcej w innym czasie. Teraz skupmy się na porankach. W pierwszej godzinie po przebudzeniu weź swój organizm i daj mu to, czego potrzebuje. Naturalne światło. Najlepszym sposobem jest spacer. Jeśli jest słoneczny dzień, 5-10 minut pod słońcem to jest to, czego potrzebujesz. Jeżeli jest pochmurno, wystaw się na naturalne światło przez 20 minut. Nawet jeśli wstajesz przed wschodem słońca, wyjdź na spacer, jak tylko się rozwidni. Badania potwierdzają, PORANNE światło słoneczne poprawia jakość i długość snu, podnosi nastrój, zwiększa poziom energii, poprawia funkcje poznawcze. A to nie wszystko. Poprawia stan kości, zmniejsza ryzyko niektórych typów raka, poprawia funkcjonowanie układu odpornościowego. Dlaczego? PORANNE światło słoneczne reguluje naturalny cykl snu i czuwania, tłumi produkcję melatoniny w ciągu dnia i promuje jej produkcję w nocy. PORANNE naturalne światło to najsilniejszy bodziec, który wyostrzy twój zegar biologiczny. Chcesz działać na maksimum swojego potencjału, musisz być pobudzony w ciągu dnia i senny w nocy. To naturalne, ale większość z nas tego nie robi. Czas to zmienić.
Uprawiaj sport. Przyspiesza metabolizm, zwiększa energię i poprawia koncentrację na resztę dnia. A to nie wszystko, poprawia jakość snu, co przekłada się na ogólny stan zdrowia. Jeżeli możesz, to idź na trening, jeżeli nie, to wprowadź w harmonogram chociaż krótką rozgrzewkę czy pompki. Lista celów to twój plan na zwycięstwo. Życie bez planu to jak błądzenie po ślepym zaułku. Nie wpadaj w sidła niewłaściwych nawyków, takich jak scrollowanie, gry, oglądanie filmów dla przegrywów. Stwórz listę rzeczy do zrobienia i zacznij od małych kroków, kierując się w stronę swoich celów. Pamiętaj, mężczyzna bez celu w życiu rozprasza się przyjemnościami. Powtórzę to jeszcze raz. Musisz mieć cel, a ten cel powinien warunkować twoje nawyki. Bracie, twój obraz siebie idzie w parze z twoimi nawykami. Jeśli widzisz siebie jako zwycięzcę, codziennie potwierdzasz swoją tożsamość przez czyny. To samo dotyczy osoby, która widzi siebie jako przegrywa. Twoje decyzje prowadzą do kolejnych wydarzeń, pozytywnych lub negatywnych. Dobry sen to kolejny fundament dla twojego sukcesu. Bez dobrego snu wszystko inne może nie zadziałać. Jakość snu wpływa na jakość twojego życia. Nie daj sobie wmówić, że możesz spać 4-5 godzin dziennie, rąbnąć kawusie i będzie git. Oczywiście jednorazowe zerwanie nocki cię nie zniszczy, ale długofalowo już tak się stanie. Musisz zwrócić uwagę na swoje nawyki przed snem, ale o tym opowiemy innym razem. Na teraz zasada jest prosta. Nie jedz na 3 godziny przed snem, unikaj technologicznej dopaminy, ogranicz ekspozycję na niebieskie światło na godziny przed snem i utrzymuj stałe godziny snu i przebudzenia. Zawsze pamiętam też zasadę mojego pradziadka. Sen przed północą liczy się 2 razy. Rzeczywiście 8 godzin snu od godziny 22 sprawia, że jestem dużo bardziej wyspany niż 8 godzin snu od godziny 1. Podsumowując ten filmik, pamiętaj, że są to tylko nasze doświadczenia. Każdy z nas jest trochę inny. Każdy ma swoje własne preferencje i możliwości. Ja na przykład wolę stosować zimne prysznice wieczorem przed snem, a mój przyjaciel, współtwórca tego kanału, zaczyna dzień od zimnego prysznica. Twoje najważniejsze zadanie to zrozumieć, co działa najlepiej dla ciebie, a następnie zbudować swoje własne, optymalne dla siebie nawyki. Napisz w komentarzu swoją poranną rutynę. Uczmy się od siebie nawzajem. Pamiętaj, że każda twoja decyzja przybliża cię albo do upadku, albo do chwały. Jeżeli ten materiał ci się podobał, to wiesz co robić.